Okej, cześć wszystkim. Czy Bitcoin w najbliższych miesiącach w górę czy w dół? Zastanówmy się. Indeks dolara, który jest od kilku tygodni na wzrostach, jeżeli te wzrosty miałyby zostać zaprzestane, potencjalnie mogłoby to pociągnąć cenę bitcoina w górę, ale do tego czasu może się zadziać dużo. W długim interwale, jeżeli weźmiemy ratio z indeksu dolara i podzielimy to przez cenę bitcoina, to otrzymamy taki wykres i zwrócimy uwagę, że jesteśmy generalnie w momentach, w których długoterminowo były bardziej korzystne momenty to pod zakupy niż pod sprzedaż bitcoina. SP500, jeżeli SP500 miałoby zacząć odreagowanie swoich kilkumiesięcznych wzrostów, mogłoby zacząć ciągnąć cenę bitcoina w dół, ale bitcoin, sam bitcoin w stosunku do SP500 możemy zwrócić uwagę, że jest w tym momencie na wsparciu, które jest utrzymywane od kilku miesięcy, od półtorej roku, od lipca 2022. To są te poziomy. Czy te poziomy będą respektowane? Natomiast jeżeli weźmiemy ratio z DXY w stosunku do Bitcoin Stablecoin Reserve Ratio i w stosunku do ceny Bitcoina, czyli to ratio, ten wskaźnik pokazuje nam stosunek pomiędzy, jeszcze raz, indeksem dolara a Bitcoin Stablecoin, czyli rezerwy Bitcoina na giełdach spot, rezerwy stablecoinów na giełdach spot i jeszcze cena Bitcoina, czyli cztery różne metryki. To zwrócimy uwagę, że jesteśmy raczej w lepszych momentach pod sprzedaż Bitcoina niż pod jego zakup. Zwróćcie uwagę, historycznie właśnie te momenty to były dobre momenty raczej pod lokalną sprzedaż, aniżeli pod zakup Bitcoina. Mówimy lokalną, ponieważ to rzeczywiście były lokalne momenty, po których cena Bitcoina spadała. Czy ten poziom, na którym jesteśmy na chwilę obecną, również jest takim poziomem? No te spadki już zanotowaliśmy. Czy to jest koniec spadków, czy to jest dopiero początek? Co wy na ten temat sądzicie? Natomiast długoterminowo bitcoinów na giełdach jest mało, natomiast kapitału, czyli stablecoinów na giełdach jest dużo. Wskazuje to na dysproporcję towaru w stosunku do kapitału, za który ten towar może być kupiony, a zatem cena przy takim porównaniu może mieć bardzo duże parcie w górę. Co na ten temat sądzicie? Czy to parcie będzie miało miejsce? A jeżeli przeanalizujemy profit and loss na blockchainie Bitcoina, to zauważymy, że jesteśmy w tym momencie w zielonej strefie. I te zielone strefy raczej wskazują nam na mniejsze ryzyko zakupowe, no ponieważ zielone światło. Zwróćcie uwagę, te momenty historycznie były określane raczej lepszymi momentami pod zakupy.
Czy ten moment również będzie określony jako jeden z lepszych pod zakupy bitcoina, czy tylko lokalny moment? To jest oczywiście tylko wykres. Kolejny pokazuje nam liczbę transakcji na sieci bitcoina. Ta liczba transakcji jest mała, niewiele się dzieje. A jeżeli niewiele się dzieje, to być może jest to dobry czas na akumulację. Niewiele się działo również w 2018, 2019 i 2020 roku. To był dobry czas na akumulację. Teraz niewiele się dzieje również. Czy to jest dobry czas na akumulację długoterminową? Jeżeli miałaby się powtórzyć historia z 18 i 20 roku, to okazałoby się, że tak. Natomiast cena transakcji na sieci Bitcoina, czyli opłaty transakcyjne fees, widzimy, niewiele się działo, ale one powoli zaczęły rosnąć. Czym to jest spowodowane? Czy to jest spowodowane Bitcoin Ordinals, czy po prostu zwiększonym wolumenem na blockchainie Bitcoina? Niemniej jednak historycznie po takich wzrostach w opłatach transakcyjnych na sieci Bitcoina, to raczej przewidywało nam dobre momenty pod wzrosty przeważnie niż pod spadki. Oczywiście, co wy na ten temat sądzicie? Czy uważacie, że to jest dobry moment pod wzrosty, czy raczej dobry moment pod spadki? Decyzję zawsze pozostawiam Wam. I na samym końcu Open Interest, czyli liczba otwartych pozycji na giełdach typu futures. Ten wykres widzicie na samej górze. Dla porównania cena Bitcoina. Z tego Open Interest wyciągnijmy Stochastic RSI, interwał tygodniowy Stochastic RSI liczone w następujący sposób. Jesteśmy na niższych poziomach ryzyka, jeżeli chodzi o zakupy pod wzrosty. Te poziomy ryzyka historycznie były całkiem dobrymi momentami pod zakupy Bitcoina. No właśnie, czy to jest dobry moment pod zakup Bitcoina, czy jeszcze czekacie na lepszy? Co wy na ten temat sądzicie? A ja wam bardzo dziękuję i życzę wam udanego dnia. Trzymajcie się. Cześć. I na samym końcu dodam, że jeżeli wejdziecie na maxdata.app, to po lewej stronie koniecznie pamiętajcie o odebraniu bonusu, który możecie odebrać po tym, jak wypełnicie quiz. A quiz możecie wypełnić jeszcze dzisiaj. Dodatkowo na maxdata.app po rejestracji będziecie mieli dostęp do automatycznych alertów, m.in. alertów na Telegram, jak również caller bot, a to wszystko alerty, które są generowane całkowicie w sposób automatyczny na podstawie danych on-chain i danych giełdowych. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.